Biegałem po chodnikach.
Teraz znowu odwilż przyszła, od środy ma przyjść jakiś takie troszeczkę jakby zimniej. Deszcz ze śniegiem i śnieg chyba, sam nie wiem.
No, tak, tak się pieprzy, nie? Ale lepiej niech, niech, niech jest cieplej niż, niż zimno, ale, ale, a lepiej aby był trochę przymrozek i słoneczko, ale to
No niby tak, ale już... Ale mój wujek teraz, znaczy co ja pieprzę, kurde. Ten tam kolega taki przyjechał z kontraktu, sąsiad, i pojechał sobie na działkę. Trochę tam popatrzeć, bo za dużo nie zrobi, nie? Mówi, że tam mu niektóre rzeczy już zaczęły pąki się pokazywać, nie? A on mi to mówił po świętach, no to czyli w grudniu, ja? No to zobacz, kurde. To teraz mu jak te pąki się pokazały, trochę przymarzną, to na wiosnę znowu się pokażą, ale to już nie będzie to, nie?
ogólnie jest ciepło, nie? Niby jest ciepło, ale, ale zimno jest. Jak tak wyjść na dwór, to zimno jest.
Co, do Bydgoszczy jedziecie, słyszałem, tata mówi, do laryngologa, czy nie? Ja, do laryngologa, nie.
Do gas, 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 gastrologa.
Gastro, a, gastrologa. A no tak, to jest tam od tych, tych.
O żołądku.
Od żołądków, tam, od, od bytów. <laughs>
A to już ja sam, sam chcę, nie?
No tak, tak.
Tam kiedyś się częściej się badał. Wszystko kiedyś. A, a teraz to, to się pogorszyło.
A z drugiej strony może tam faktycznie się przebadać, bo to nieraz oni te jelita sprawdzają wtedy, nie?
Kolanoskopy by się przydało, to, bo to grube jelito, nie?
A no jo, jo, jo.
A na grube jelita chorują.
O, chorują. A w kurde, a w Tczewie to słyszałem, że tam niektórzy sobie dwa razy do roku yy, prywatnie chodzą. Yy, czterysta złotych płacą za czyszczenie grubego jelita.
Mm.
Jo. Oni to wszystko tam przepłuczą z tych takich, wiesz, tam takie, co tam są nadrosty jakieś. Co tam się obkleje, tłuszcze, nie tłuszcze, co mówią, że z tego nieraz jakieś choróbska się robią, nie?
Na grube jelita chorują. No. I te po, po, polipy, polipy.
No, bo te wszystkie polipy, to wszystko, co tam w środku znajdą po drodze, to oni to wyczyszczą, nie?
No i a z tego się robi rak.
Ale znowu z kolei na fundusz nie ma czegoś takiego, bo to już jest taka kosmetyka, żeby to, wiesz, to każdy by chciał, nie? Żeby tam jeszcze jelita, nie? No to każdy by chciał, jakby na fundusz by się zapisywał, nie?
Oni tego nie chcą za bardzo.
Nie, to już
Nawet kiedyś, choć było lepiej.
prędzej za, zalecą jakieś takie lekarstwa, albo coś na przeczyszczenie, coś, żeby trochę tam...
Kolanoskopy nie chcieli.
To długo bawi, że kosztuje i to długo bawi, bo z godzinie tam w dupie jeżdżą, nie? W dupie jeździ lekarz.
No, jo, jo, jo. Mhm.
I to z, z godzinie, to dobrą godzinę jeździ w tej dupie.
A jeszcze jest takie coś, że od, od gardła też sprawdzają, kamerkę wpuszczają.
I że to ko, ko, moi chorzy kiedyś nie chcieli, że to, że to jest kosztowne po prostu.
To do żołądka wtedy wpuszczają. To ja kiedyś miałem takie coś, skierowanie i mi tam jeszcze jak w szpitalu oddziałowa załatwiła, bo mnie tak strasznie żołądek coś bolał i później tak stwierdziłem, może jakiś wrzodzik czy coś, nie? I mówię... A i wtedy takie zupy zacząłem trochę bardziej na ostro jeść i mi tam piekło, ale później już przeszło mi całkowicie to. A ona mówi, to idź, idź, bo to jak masz iść, to idź. Ja, ona zadzwoniła do profesora tam na, na, na ten, gdzieś tam na, tą, na ten oddział. I już idź tam, oni na ciebie czekają. Ja się przestraszyłem, nie doszłem. A była zła. <laughs> Mówi, kurde, załatwiłam ci, to trzeba było i głupiego ze mnie zrobiłeś. <laughs> Głupią. <laughs>
No,
Bo jak mi tam koleżanki powiedziały, że, że będą mi ten gardełko trochę tam popsikają, będą kamerę wpuszczać do żołądka, to wiesz jak to.
no to tak gastroskopię na pewno.
Jo, jo, no to kurde, od razu się przestraszyłem.
Gastroskopię trzeba tę, tą żabkę całą połknąć, nie? To ciężko połknąć jest.
No, no właśnie o to się rozchodzi. Ten niby pierwszy tam moment, żeby to przełknąć.
No.
Później tam jakoś to już niby oddychasz, no.
Potem jest dobrze, tylko, tylko połknąć jest.
No.
Tak, nie, no niedobrze jest to
Bo jak ja tam do stomatologa jak musiałem chodzić, to pamiętam, że miałem problem, jak ona mi tam mówiła, a to ząbek, ząbek podczyścimy, a to dzisiaj od razu zaborujemy, kurde.
połknąć.
Tego ssaka jak mi kładła, zawsze miałem problem przełykać, wiesz, ślinę.
No, no nie bardzo tam się połyka tam
To jakoś tak dziwnie jest. A ona jak tam ci coś robi już wierci, to nie możesz za bardzo, nie? Nie wiesz co zrobić, nie?
w jakichś aparatach.
Kurde, jak ja sobie przypomniałem, że ja, ja, ja miałem problem u stomatologa, zawsze mam u stomatologa problem.
I, i, i uciekłeś.
Znaczy od stomatologa nie uciekłem, bo ona mi wszystko ładnie wyleczyła, nie?
Nie. Ale od tej pani co tam ci, ci załatwiała.
Ale tam ja, o, tam uciekłem. Ta oddziałowa mi załatwiła, szefowa, ale... Znaczy nawet nie dotarłem tam. A oni jak widzą, że już tam ktoś nie dotrze, to wtedy jest z zaszytu od razu, bo tam na godziny, nie?
No jo, wtedy poszło.
A to akurat u takich moich koleżanek, to one pewnie mnie tam po nazwisku nie skojarzyły. Po nazwisku, bo nic mi nie mówiły nigdy. <laughs> Bo tak to by dzwoniły zaraz do mnie, a ty gdzie jesteś? Jesteś wpisany czy coś. <laughs> Nie, jakby mnie tam bardzo jeszcze wtedy bolało, to ja bym poszedł. A jak, jak już mi później to przestało mnie ten żołądek pobolewać. No ale to, to różne są przypadki. Kiedyś tam na, w Gdańsku na, na Zaspie taka dziewczyna dwudziestoletnia się zatrudniła i I ona, że ją żołądek boli, to lekarze, wiesz, powiedzieli, żeby więcej jadła, bo ona tylko na całym dyżurze zjadała dwie bułeczki i serek taki wiejski, nie? To musisz więcej jeść, bo to jest dwanaście godzin, do niej mówią, ona mówi, no, że tak wszyscy teraz tam się odchudzają, no i ten. I tam za jakiś czas przyszła na dyżur i zemdlała im.
No widzisz.
I już się nie obudziła. Bo się, no a to taki przypadek, yy, wiesz,
Umarła?
umarła, ale ona miała się, okazało, że ona miała raka żołądku, to dziewczyna dwadzieścia lat.
Już miała raka, no, no.
No, ona już miała raka żołądku. A wtedy tam sobie trochę pluli w brodę, a mogliśmy ją wysłać, kurde, nie, bo to na chirurgii ogólnej pracowała. A oni się tam zajmowali właśnie yy, takimi podobnymi tymi przypadkami. Śledziony i wątroby, i nerki, i ten, i tam takie resekcja żołądka, czy coś to oni robili, nie? No ale kto by tam pomyślał, nie? A jakby przebadali, nie, to by od razu, no to wtedy by, by stwierdzili, nie?
To w ogóle, a ona wiedziała, że ma raka, czy nie?
Nie, nic nie wiedziała. Młoda dziewucha.
Nic? I nikt nie wiedział.
Ona w hotelu robotniczym, takim pielęgniarskim mieszkała. To taka, wiesz, przyszła gdzieś tam skądś, pierwsza praca, wiesz, jak to tam po szkole, nie?
O.
A one wszystkie tak się odchudzają później słabe, nie? I tam, tam doktor do niej mówi, to trzeba więcej trochę jeść, bo to jest dwanaście godzin pracy, nie? Żołądeczek, nie? Bo to szczupła była, on to tam wiadomo, odchudzają się jak to dziewczyny.
Chora na raka, a dwanaście godzin pracować.
Tak.
Ale nikt nie wiedział.
Nikt nie wiedział, bo to się mało co zdarza, nie? Jakby poszła się przebadać, to na pewno by tam się dowiedziała, ale to już też nie wiadomo co to, nie? Jak ona już w takim stopniu już, że ona straciła przytomność i, i później wylądowała na, na ojomie i zmarła, nie?
No to chodzi.
A żołądek to wiesz, to już po drodze od razu tam ta trzustka, to wszystko, nie wiadomo co tam, wszystko zaatakowane, nie? A starsi, starsi jak chodzą do lekarza, to nieraz lepiej, <laughs> bo ci starsi to chodzą, się badają, nie? <laughs> Jak tak wykryje szybko w miarę, nie?
Starsi, starsi, starsi to tam lubią marudzić nawet.
<laughs> Ale co, ale jak, jak szybko wykryją ci starsi, pójdzie się tam przebadać i coś tam wykryją na początku, to trochę się poleczy i później się słyszy, a wyleczył się, nie?
Lepiej, no, jak zawczasu, zawczasu to, to się wyleczy prędzej, a jak za późno, to już za późno.
Jo.
Właściwie trzeba by było, trzeba dbać właściwie.
No trzeba, trzeba. Niestety. Zawsze trzeba było, kiedyś tam było troszeczkę inaczej z tą diagnostyką i z tym podejściem, nie? Ludzie tak nie chodzili do lekarza, nie? Tam do tego Wiśniewskiego jak jechali do tego chirurga, to chyba, że tam ręka mu coś złamała się, <laughs> to pojechał.
A to
Coś jak się o, o, obił za dużo, tam gdzieś się pouderzał, no to po, do, do, do się jechało do Wiśniewskiego, do chirurga. A jak był bardzo przeziębiony, no to do Klosk...
A on, ale on, on wszystko liczył podobno, nie?
jakby...
Wszystko liczył ten Wiśniewski.
Tak, tak. Jo, ale to...
A, a właściwie on był chirurg właściwie.
Właściwie chirurg, ale jak w sumie już człowiek, człowiek był pełnoletni, to do niego chodziło jako do ogólnego, nie? To też tam chyba on jako, jako ogólny przyjmował. Jako tak normalnie tam w receptę tam coś na jakieś przeziębienie wypisywał, nie? Ale tam nigdy nie było jakiejś takiej diagnostyki, nie, nie kojarzę, żeby takie, wiesz, jakieś takie badania, to tak jak w medycynie pracy, nie?
No to, no to tam
<laughs> Podstawowe, nie?
w przychodniach tam takich, takich badań.
No może tam, może jakieś badanie krwi robili, nie, nie mówię, już nie pamiętam, nie?
W tych ośrodkach tak, aż takich badań nie robią w tych ośrodkach, nie? W miasteczkach tam.
Tam nawet nie wiem, czy oni tą krew tutaj badali, nawet jeżeli, czy to nie było tam gdzieś do Grudziądza wożone, nie? Do badania, jak to kiedyś te czasy były.
Do, teraz do Bydgoszczy jak, jak badają krew, mnie tam też lubił badać krew. Do Bydgoszczy.
Teraz mają takie maszyny. Jak my w szpitalu mieliśmy normalnie na oddziale wujek taką maszynę na sali wybudzeń, tam gdzie pacjentów się operowało i zaraz była sala wybudzeń. To takie gazometry tak zwane, to się było, jak lekarz pobierał krew pacjentowi, to on do takiej maszyny tylko wstawił i pielęgniarka tam za parę minut już normalnie drukowała cały wynik. Ale to też wszystko w setkach tysięcy złotych, nie?
No, no, no.
Takie urządzenia, to już i to bardzo szczegółowo tam wyskakiwało wszystko, nie? Tylko to pewnie widocznie w tych laboratoriach już wcześniej były, tylko to y, tylko w laboratoriach, a tutaj już na oddziałach się nawet pokazały, żeby nie musie, żeby nie musieć gdzieś do laboratorium biec, to już pielęgniarki tylko po, pobierały krew i one normalnie sobie same do urządzenia wstawiły i, i wszystko ten. Tam jakieś tylko takie odczynniki się wstawiało, takie płyny się przynosiło z apteki. Że tam takie buteleczki, takie płyny się wstawiało z tyłu do maszyny, bo to zawsze musiał tam do każdego badania jakiś tam płyn być odpowiedni. I to jakoś tam się tak robiło, że tylko te płyny musiały zawsze w, w tym urządzeniu być i później cały wynik wychodził. Od A do Z. Wszystko cholesterol, nie cholesterol. To jest te technologia, nie? Ale widzę, żeś spasł tego kota.
Co?
<laughs> Upasiony ten kot. <laughs>
On sam się pasie. Sam się pasie, bo on nawet u mnie nie chce żyć. Taki nieżarty jest kot.
Mhm.
Nie bardzo nieżarty jest. Ale my sami się żywi pewnie.
Mieszamy chyba.
Śniegu nie, nie ma nic.
Nie.
A było trochę, wiesz? Kurde, było. A u was też tu sypało. W telewizji widziałem.
A tak zdrowo jesteście na razie?
Tak, znaczy... Ja tak teraz, teraz w tym tygodniu trochę to tak nie za bardzo, bo mi cały czas tak katar z nosa schodził, wiesz?
No właśnie.
Bo do pracy się ubieram ciepło, bo ja lubię ciepło. Mam takie kalesony wojskowe i jeszcze pod tymi kalesonami mam cienkie kalesony, takie zwykłe. <laughs> I później normalnie spodnie i kurtka zimowa i to i tamto i to. No i mi fajnie, ciepło jest, ale teraz te dni takie przyszły, że było trochę za ciepło mi w tym, to jak przychodziłem do domu na śniadanie, to musiałem tak połowę tych ciuchów zdejmować z siebie, bo już tam o godzinie jedenastej, dwunastej to już inaczej było trochę niż rano, nie? A to też tak wiesz, raz się przegrzejesz, raz się kurde przewiejesz. <laughs>
A na śniadanie do, do domu przychodzisz?
Tak, bo ja mam parę metrów.
<coughs> Na drugie czy jak?
Znaczy na, na, na jedno tylko. Takie o, mam, ja mam tak na śniadanie jak stąd do Nawrockiej.
Mhm.
Wiesz. W tym bloku, co mam te garaże służbowe, to w tym bloku mieszkam. Nie? To praktycznie tak jakbym, o, w tym domu mieszkam i w tym domu mam tam te garaże służbowe.
Mhm.
No i tam od razu koło tych garaży w drugim budynku jest warsztat, nie? Na parterze w takim tam pomieszczeniu, nie? Nasz warsztat taki. Taki dodatkowy, bo to w sumie tam bardziej tam klu klucze trzymamy takie różne, co tam potrzebujemy na osiedlu, niż, niż coś tam robimy, bo w garażu mamy też tam dużo narzędzi, nie? No tak to wiesz. <clears throat> A nie ma u nas takiej stołówki, znaczy, nie, znaczy mamy taką tam stołówkę, ale nikt tam nie chodzi na tą stołówkę. To taka wiesz, zrobiona, bo zrobiona tam dla nas, dla sanepidu. Ale w tym pomieszczeniu nie ma zlewu, bo nie ma jak podłączyć zlewu, bo tam nie ma dojścia do, do wody. <laughs> A sanepid mówi, jak jest, że musi być zlew i musi być toaleta, nie?
No.
I to takie wiesz. Tam, tam jest zrobione tak dla oka trochę, ale tam nikt nie chodzi, nie? Tam te dziewczyny, co sprzątają, to one mają te swoje takie kanciapy, nie? W piwnicach tam, gdzie trzymają te swoje tam przybory do pracy, to mają tam swoje czajniczki i, i szafeczkę, do, gdzie się przebierają, i stolik, kanapki, to wiesz, każdy tak sobie samemu tam trochę, nie?
Aha. Mhm.
Każdy sobie tam gdzieś przeważnie sam je, nie? No koledzy to jedzą w tym warsztacie, bo nie mają gdzie, no to jak gdzieś, bo oni przyjeżdżają z, z innej części Gdańska, no to W warsztacie siedzi na krzesełku i...
No co, no, stołówka, stołówka. Jakby jedna stołówka była, to by też, też niektórzy by mieliby daleko, nie?
Żeby to jeszcze ten... Chcieli wszyscy razem usiąść, nie? Ale to każdy i tak, co tam i tak po takiej stołówce, jak tam każdy sobie idzie na śniadanie, o której chce, bo sprzątaczki to przychodzą na szóstą do pracy, nie? Do czternastej, nie? Znaczy mogą przyjść tam na wpół do ósmą, do wpół do czwartej robić, nie? No ale takim wygodniej, rano sobie szybciej tam zaczną sprzątać, nie? To sobie wcześniej wychodzą, my to znowu przychodzimy na siódmą trzydzieści do piętnastej trzydzieści, no chyba że mamy w nocy napada śnieg, no to wtedy wszyscy na szóstą przychodzą i to trzeba rano wtedy ten śnieg ogarnąć, posprzątać i to tak dalej.
No to tak jestem zadowolony z, pra z pracy.
Tak. <clears throat> Tylko trochę za dużo się zrobiło tej pracy.
Za dużo?
No za dużo bloków już, coraz więcej bloków, wiesz. Teraz kolejne dwa bloki mi doszły, to jest już czterdzieści cztery rodziny, niby niedużo, ale to jest od ile więcej roboty, nie? Lokatorzy dzwonią cały czas, że to proszę pana tu przyjść pokazać to, a tamto, a tam gdzieś yy, dopiero co używają, to mówią, że gdzieś tam coś kapie delikatnie, to to, to tamto, wiesz, to jest. A to chcą telewizję, żeby udostępnić pomieszczenie do mediów, bo chcą zamówić sobie z elektrowni, że licznik podłączyć, nie? A to telewizję chcą sobie podłączyć, nie?
Telewizja, to już jest prywatna sprawa chyba.
No tak, ale żeby, żeby, żeby podłączył telewizję, to musi przyjść konserwator, otworzyć temu z elektrowni, czy temu z telewizji to pomieszczenie, gdzie tam można się podłączyć.
Aha.
Oni tam nie mają wstępu, że tak sami sobie sobie wchodzą, tylko oni idą do faceta, podłączają mu tam te kabelki, a później jeszcze musi zejść do rozdzielni, tam gdzie są liczniki, jeszcze ten na przykład z telewizji musi tam jeszcze coś podłączyć mu sygnał, nie? To tak wygląda, nie?
No ale na razie chyba każdy słucha telewizji. Codziennie, codziennie każdy słucha telewizji. To chyba otwarte jest, nie?
No akurat nie jest otwarte, tam nie może być otwarte to pomieszczenie, gdzie jest ta skrzynka od telewizji. Tam wszystko musi być, jak chcesz.
Ale to jak nowy telewizor się kupi, tylko jak nowy.
Yy, to nie, to chodzi, że jak przyjdzie do mieszkania, to on nie ma w, on nie ma w ścianach sygnału. Ma takie, takie wejścia na kabel antenowy, ale żeby mieć telewizję, to trzeba zadzwonić tam na przykład gdzieś do tych tam z U P C na przykład, żeby przyjechali mu sygnał podłączyć. I on musi sobie umowę podpisać, wiesz wujek.
On musi umowę podpisać, że on mieszka w budynku na takim i takim, na przykład pod numerem jeden i on chce mieć telewizję taką i taką, będzie tam z czterdzieści złotych płacił na przykład.
No i no to się umowę, umowę tak.
I wtedy przyjeżdża ten facet, co instaluje, do niego do domu wchodzi,
Ale, ale jak ma załatwione, to nie, nie, nie musi latać do, do piwnicy, jak ma załatwione, nie?
a to musi, ale musi instalator zejść mu sygnał podłączyć.
Mhm.
Bo tam są te kabelki od sygnałów, nie?
Ale jak podłączy, to już mam.
Wtedy już ma na lata, nie?
No.
No ale to przeważnie to jest tak, że za dwa lata znowu będzie chciał, bo jak mu się umowa skończy, to nieraz przechodzą do kogoś innego, nie? Teraz to jest kilka tych takich telewizji, nie?
No jest tam tych.
Jo, wiesz. Vectra, Orange, U P C, teraz się tam namnożyło tego. A jeszcze kiedyś były na osiedlu, pamiętam takie, że płaciło się piętnaście złotych za czterdzieści programów, piętnaście złotych kiedyś <laughs> pamiętam. Taka była sat coś tam. <laughs>
Tu mi tutaj przed, przedwczoraj e, przedzwoniła tam, no, a to z telekomunikacji. Z telekomunikacji przedzwoniła i telefonicznie przedłużyła mi telefon i dobra.
Aha, no, no, no.
Telefonicznie. Bo to zawsze na dwa lata.
A no ja, bo oni się pytają, czy pan będzie rezygnował, bo jak rezygnujesz, to musisz tam jakiś okres wcześniej chyba umowę napisać, wysłać.
Na, na, na dwa lata. I nawet telefonicznie.
Tak, tak, oni sami. Oni się pytają tylko, czy nie chcesz odejść, czy tam co, nie? Czy, czy, czy zostajesz przy tym.
Albo krótszy, dwa lata, albo krócej, ale jak krócej, to to trzeba dopłacić trochę.
Nie, jak masz cały czas ten sam numer, to...
No.
Ale numer ci jeszcze ten został, co miałeś kiedyś w Bydgoszczy?
Tak.
Bo można teraz tak, nie?
No, no można iść.
No, no.
I z Bydgoszczy dzwonią czasami <laughs> ludzie.
No ja.
Bydgoski numer, a, a tutaj het na, na wiosce.
Aż pod granicą, nie?
No.
osiemdziesiąt parę kilometrów, kurde.
Nieraz z Bydgoszczy dzwonią.
Tyle samo do Bydgoszczy, co do Gdańska, nie?
Nieraz dzwonią z Bydgoszczy.
To co, pociągiem jedziecie pewnie?
Pociągiem, pociągiem, a czym?
No.
Aut, autobus nie jeździ, a, a, po, a po co taryfą? Jaka pociąg, mam jeszcze ulgowy pociąg, mało że pociąg, a jeszcze ulgowy.
<laughs>
A taryfa to siedemdziesiąt, siedemdziesiąt złotych najmniej.
Nie, no po co? Przecież jak ten, jak pociąg. A pociągiem się wygodnie jeździ. Ja lubię pociągami jeździć.
Tak samo jak do Grudziądza i do, i do Świecia. Tata, tata, tata specjalnie gadał. Tata lubił jeździć z taryfu, bo taryfu to zupełnie pod szpital podwiózł, nie?
No jo. A tam od tego autobusu się kawałek, a daleko się tam nie szło, ale kawałek jo.
Nie Ale kawałek jest. No i że, że autobusów nie ma, autobusów nie ma.
Bo jeżdżą chyba jeszcze jakieś do Świecia autobusy.
Autobusów nie ma, ale busy są.
A, busy.
Ale to jeden diabeł.
Ale bus to trzeba do Nowego znowu się dostać. Jo?
No do, do nowego to, no, no, do nowego trzeba, do nowego można dać taryfu, ten kawałek.
No jo, pewnie.
Ale nie po, po Grudziądzach, po, po Świeciach taryfu, stary. A z mamą jeszcze stary, taryfu jeździ. Z mamą jeszcze taryfu jeździ. I stary pieprzu, że po, autobusów nie ma i nie ma. Nie ma i nie ma. Kiedyś były, teraz nie ma. Ja z kierowcą po, pogadałem to prawie z tym Lipcem. Pogadałem i Lipiec mi wytłumaczył.
Nie, coś tam musi, mu na pewno jest.
I ptacy powiedziałem,
Kiedyś tutaj był zawsze ten dziewiąta piętnaście, nie? Coś taki, pamiętasz?
no tutaj nawet, no,
Stare czasy jeszcze, co do szkoły jeździłem do Nowego.
ale kiedy to było?
To się, no, no, no jo, no to... <laughs> Ale on wtedy do Świecia jechał, nie?
Tak.
I jak się chciało coś y, w zusie załatwić albo w sądzie, to...
Z Lipiny przyjechał tu, ale z Lipiny, z Lipiny przyjechał tu, a stąd z tego Świecia ruszał. Też takie, takie głupie coś.
A no, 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 no. Tak, to było tak.
Takie coś głupie też było. Z Lipiny tutaj taki kawał drogi, tutaj jeździć, żeby do Świecia ruszyć.
Jakąś taką głupią umowę miał, nie? Że musiał... Chociaż on z tych Lipinek zawsze pusty przyjeżdżał, nie?
Pusty.
No, faktycznie, żeby tam zabierał kogoś, nie?
Tam mieli swój post, postój.
Mhm.
<laughs>
Może on tam mieszkał? Kurwa, diabli wiedzą ich tam.
No i potem tacie powiedziałem, że tam taryfu nie jeżdżę i tyle. Głupie pierdoli, czy busy idą, autobusy nie, nie jeżdżą, ale, ale busy jeżdżą. A to mnie tam obojętnie, czy ja autobusem, czy busem jadę. I każdemu obojętnie. I teraz jeżdżą, co godzinę.
A. No bo pewnie jeszcze dol...
Teraz jeżdżą.
ta grupa, nie? Tam się pewnie w grupie zatrzymuje. Ten, ten co na świecie.
Jak na, jak na świecie.
W Warlubiu może się zatrzymuje i w grupie i po drodze tamto.
No. Jeżdżą przez Warlubie, przez Kuborsk te busy.
No, a.